Warchoły to jest film właściwie o chichocie historii. Tam jest przedstawiony e, strajk w Radomiu w 1976 roku, ale e, główną rzeczą tego filmu to jest to, że e, oprawcy, którzy e, pacyfikowali Radom, e, ich, e, ich wnukowie, ich po, potomkowie, ich synowie i oni też jeszcze, ci starzy oprawcy, e, właściwie tam e, e, dominują w tym Radomiu. I to jest właśnie chichot historii. Historii. Trochę jest o propagandzie, jak była w śmieszny sposób robiona. Ja lubię robić historię, żeby nie było smutno, żeby nie było nudno. Tam jest śmiesznie, po prostu hicho historii, ale my też śmiejemy się, też śmiejemy się, jak tą propagandę robią. To, to jest nauka dla tych, którzy dzisiaj robią propagandę, czy z tej, czy z tamtej strony, żeby ją robić delikatnie i we właściwy sposób. A wtedy robiono tak śmiesznie, że, że można się pośpieszyć na filmie.